Can you do it? Say it in English. Ja zawsze rozmawiam z rodzicami. I always talk to parents. Czy ty często mówisz po angielsku? Do you often speak English? Ty czasami korzystasz z komputera. You sometimes use a computer. Repeat after me. Look. Always. Zawsze. Always. Usually. Zwykle, zazwyczaj. Usually. Often. Często. Often. Sometimes. Czasami. Sometimes. Rarely. Rzadko. Rarely. Hardly ever. Prawie nigdy. Hardly ever.
Never. Nigdy. Never. Now, repeat after me. Always. Zawsze. Always. Usually. Zwykle. Usually. Often. Często. Often. Sometimes. Czasami. Sometimes. Rarely. Rzadko. Rarely. Hardly ever. Prawie nigdy. Hardly ever. Never. Nigdy. Never. Good job. Sprawdź, co już pamiętasz i zagraj w grę w domu. Play the game at home. A teraz zobacz, jak wykorzystać te słówka.
Kiedy chcesz powiedzieć, że tańczysz, bo po prostu lubisz tańczyć i robisz to regularnie, użyjesz czasu present simple, czyli czasu teraźniejszego prostego. I czasu present simple używamy, kiedy chcemy właśnie powiedzieć, że jakaś czynność się powtarza regularnie, co jakiś czas. To jak powiesz, ja często tańczę? I often dance. Ja często tańczę. I often dance. A jak zadać pytanie w czasie present simple? Tutaj musimy użyć tak zwanego czasownika pomocniczego do i użyć go na początku zdania. Czy ja często tańczę? Do I
often dance?
Czy ja często tańczę?
Do I often dance?
A jak powiesz, ja nie tańczę często? Albo po prostu w ogóle nie tańczę. Ja nie tańczę, bo nie lubię, nie sprawia mi to przyjemności, nie umiem tańczyć. Tu też użyjesz czasownika pomocniczego do, ale w formie przeczenia. Czyli do do należy dodać not i w skrócie wyjdzie don't. Ja nie tańczę? I don't dance. Ja nie tańczę. I don't dance.
To powiedz teraz, ty czasami pływasz. You sometimes swim. Ty czasami pływasz? You sometimes swim. A jak powiesz, czy ty pływasz? Do you swim? Czy ty pływasz? Do you swim? To teraz użyj przeczenia i powiedz, ty nie pływasz. You don't swim. Ty nie pływasz. You don't swim.
What do you remember? Teraz przypomnij sobie, co pamiętasz z zajęć numer 10, albo do nich wróć. Translate. Michael potrafi tańczyć. Michael can dance. Czy ty umiesz jeździć na rolkach? Can you rollerblade? Oni nie potrafią pływać. They can't swim. Czy ona może otworzyć okno? Can she open the window? Fantastic! See you later. Goodbye.